Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. I w dzisiejszym filmie, jak co środę, zajrzymy do trybu karczemnej bójki. Dlatego też już tutaj standardowo nie przedłużam, zobaczmy, co dla nas na dzisiaj twórcy przygotowali. Jak widzimy, mamy coś nowego, co mnie bardzo cieszy. Tytuł karczemnej bójki: imprezowe portale. Mediwy przygotowały specjalne przedstawienie z tobą w roli głównej. Po raz kolejny jesteśmy w operze. Przywoływuj przy pomocy różnych portali stronników, aby wszyscy zapamiętali ten spektakl. Nagroda standardowa, czyli zakładam, że po prostu wybierzemy sobie klasę. Nawet sobie nie wybierzemy klasy, ok. Czyli wszystko jest specjalnie dla nas przygotowane. Pewno nasza talia będzie wypełniona wszystkimi 5 portalami, które mamy obecnie dostępne w grze. Chyba że jeszcze dostaniemy niestabilny portal magowy, wtedy będzie portali 6. Dlatego też możemy przygotować się na sporą dozę losowości. Jestem w ogóle bardzo ciekaw, jakimi klasami będziemy grać ja i mój przeciwnik, czy być może w ogóle jakimiś innymi postaciami. Zaraz to się wszystko okaże. Aha! Okej!
Rozpocznie się gra. O, już się rozpoczęła.
No to mamy odpowiedź Medivh kontra Medivh. Jak widzimy, niestabilny portal także się pojawił. Dobra, portal do Krainy Ognia jest zbyt drogi, jego wymienimy. Dobrze, że mamy dwa razy portal do Maelstromu, bo to są najtańsze portale i dzięki nim będziemy mogli przyzwać coś bardzo szybko, chociaż i tak myślę, czy by przypadkiem nie użyć niestabilnego portalu.
A teraz czas na Medivhy!
O! A cóż to jest? Wanda Cudnokopytna. Pozostałe kosztują jeden mniej, nie liczy się jako stronnik. Marko Wodzirej. Portale kosztują jeden mniej, nie liczy się jako stronnik. Aha, dobra, czyli tylko nam stół <laughs> będą zapychać i tak naprawdę nie będziemy mogli nawet ich użyć. Ani buffnąć, ani nic. Dobra, niestabilny portal. Podniebny jeździec, całkiem nieźle. Od razu go zrobimy w ten sposób. Dobra, czyli jako, że nie liczą się jako stronnicy, więc Maelstromem także ich nie zabijemy. Trudno, jakoś nie za bardzo mi w tym momencie zależy. O! Czym ty jesteś? Mim. Jak widzimy, ta karczemna bójka jest nieco bardziej skomplikowana niż mi się wydawało. Dobra, rzucimy portal paladyński, przy okazji buffując mojego smoka.
Mogę ulżyć twemu cierpieniu.
A oprócz tego dostajemy panią bólu, która co prawda nie ma zbyt dużo ataku, ale być może za jej pomocą, chociaż nie, on się teraz w ten sposób wytraduje. No to trochę źle zrobiłem. Ale dobra, najwyżej buffniemy panią bólu w kolejnej turze i tak nie będzie źle. On się niestety teraz mimem może z nami wytradować. Ale jakoś dostaliśmy dodatkowy, powiedzmy, portal, który nazywa się imprezowy portal.
Tak naprawdę wszystko tutaj może się zdarzyć. Czemu on go buffnął? Nie mam zielonego pojęcia. Bo i tak w tym momencie ten kolega ginie. I mamy kolejny niestabilny portal, ale myślę, że użyjemy portal Srebrnej Luny, żeby tutaj się z nim wytradować. Przy okazji znowu zostać coś za dwa. Ekranowy minibot. Moim zdaniem jest to najlepszy drop za dwa w grze, dlatego też bardzo, bardzo się cieszę, że ze standardu wypadł, bo był bardzo irytujący, ale dzięki temu, że dostaliśmy go, to myślę... O, portal warriorowy. W sumie <laughs> pierwszy raz tą kartę na oczy zobaczyłem, więc się zdziwiłem, cóż to jest. Dobra, teoretycznie jeżeli zabijemy jego, to powinno cofnąć tą oto Wandę cudnokopytną, ale jako że ona nie liczy się jako stronnik, więc prawdopodobnie tak to nie zadziała, ale i tak czy jak tego kolegi się pozbędziemy, gdyż jest zbyt dużym stronnikiem. Wanda została, czyli to także bez zaskoczenia. A niestabilne portale, jak widzimy, nie były zbyt korzystne. Dwa razy stwór takiej wielkości. A tobie co się dzieje? Marko, dajże spokój. Jak on w ogóle wygląda. John Travolta tutaj powinien być, a nie Marko. John Wodzirej. Marko i Wanda. Ciekawe, czy to jest nawiązanie do czegoś, bo w sumie szczerze mówiąc w tym momencie nie za bardzo to nawiązanie czuję, ale być może jest to z czymś związany. Portal Żelaznej Kuźni. Ojojojoj, chciałbym tego się pozbyć. Dobra, myślę, że zrobimy tak. No dobra, użyjemy ten portal. Zawsze to stwór za 4. Całkiem niezły. Dzięki niemu będziemy mogli się leczyć. I dobijemy kapłankę Euchenajów portalem do Maelstromu. Na szczęście on nie atakuje moich stronników. I <laughs> mamy najlepszego stronnika, jaki nam się mógł trafić. Niestety, na moje nieszczęście mój przeciwnik gra magiem, więc ognisty pocisk z moim pyłowym diablikiem bardzo łatwo sobie poradzi. Jak widzimy, nawet pocisk nie był potrzebny, bo wystarczyło, że użył swój portal do Maelstromu. I w sumie to by było tyle. Na szczęście na kolejną turę mamy portal Krainy Ognia. Więc stwora z 5 punktami życia możemy w najlepszym wypadku zabić. Kurczę, dlaczego 6? Ojojoj. No dobra, wytradujemy się w ten sposób. Zabijemy go portalem Krainy Ognia. Licz na coś dobrego. Stwory za 5 są całkiem niezłe. Mogło być lepiej, ale i tak nie będę narzekał. Tego kolegę także zabijemy. I póki co myślę, nie jesteśmy w takiej złej sytuacji. Jedynym minusem po mojej stronie jest to, że mamy mniej kart w dłoni od mojego przeciwnika. Nie ukrywam, że także chciałbym dostać imprezowy portal, bo jestem ciekaw, cóż tam się w nich może kryć. Kurczę, duży smok niestety, z nim już może być trudniej.
Dlatego też zróbmy tak. Portal do Maelstromu. Portal do kuźni. Okej. Serio? Coś takiego? Przecież jak mój przeciwnik ma portal do Maelstromu, to będzie tyle z mojego minimaga. Dobra, ale na szczęście portal Gaju Luny przyzywa stronnika aż za 6 many, a wśród nich może być Sylvanas, może być Thaurissan, Brain, Krwawe Kopyto może się także trafić. O, o. No to się robi nieciekawie. Wam powiem, bo niestety ze stworem 4 na 8 nie za bardzo mam co zrobić. Możemy liczyć na dobry, niestabilny portal. Ojej, skopiuj atak i życie przyjaznego. Szkoda, że przyjaznego, bo jakbym to mógł użyć na jego stronniku, to było całkiem spoko. Dobra, <laughs> jak widzimy, jak to się mówi, więcej szczęścia niż rozumu. Dzięki temu, że dostaliśmy szarżę, możemy wytradować jednak jego stwora. Co prawda w ten sposób pozbyliśmy się wszystkich portalów, jakie miałem. Ale i tak myślę, że się to opłaci. Dobra, kolejny imprezowicz. Znowu mim. Czyli jak widzimy, liczba imprezowiczów jest dość mocno ograniczona. No cóż, trudno. I Flametongue Totem. No dobra. W tym momencie mimo mojego przeciwnika stał się trochę bardziej niebezpieczny. Murlok. Na pewno musimy uchronić mojego Murloka, zakładając tego oto taunta. Jeżeli Murlok przeżyje jeszcze jedną turę, to myślę, powinniśmy tą walkę spokojnie wygrać. Ale jak wiadomo, mój przeciwnik może go zabić na przykład portalem Krainy Ognia. Dobra, to na szczęście nie jest to, co mu w tym momencie przeszkadza. Jak ja się cieszę, że to nie zatriggerowało.
A czego się spodziewasz?
Kurczę, trochę nam naspamował tymi stworami, wam powiem. Jest słabo. Dobra, wyskakujemy z moim imprezowiczem, zobaczymy, co mi się trafi. To samo, to samo, co on tylko mimów ma w tej talii? <laughs> Czy co? Dobra, to kolejny murlok dla mnie. O, ten murlok jest bardzo dobry. Bo dzięki niemu będziemy mogli właśnie w ten oto sposób podobierać sobie karty.
No i co? I w sumie myślę tyle. Tutaj nie ma za bardzo co kombinować. Trochę mnie martwi to, że w tej turze mój przeciwnik może zniszczyć mojego Murloka. Przez wszystko przez Flametongue Totem po jego stronie. W sumie mogłem się pozbyć tego totemu. Żywiołak imprezy, prowokacje. Jest tam, <laughs> gdzie jest impreza, czyli u nas. Jest żywiołak, jest impreza. No i niestety prawdopodobnie teraz zabiję mojego Murloka. Cóż, ale jak to się mówi, za swoje błędy trzeba zapłacić. Nie zbiłem Flametongue Totemu, to teraz mam karę. Dobra, portal Maelstromu. Jajko nie jest wcale takie kiepskie, totemu się pozbędziemy. Tego kolegę dobijemy portalem Krainy Ognia. No i dobra, zdobyliśmy przewagę w ilości kart. Zdobyliśmy przewagę na stole, więc myślę tutaj już raczej nie powinniśmy przegrać. Jedyne, co może mojego przeciwnika uratować, to jest właśnie niestabilny portal maga. Bo to jest najbardziej niekontrolowana karta ze wszystkich, które mamy w deku. Ale jak widzimy, to mu tak czy siak nie pomogło i mamy zwycięstwo na karczemnej bójce. Dlatego też sprawdźmy jeszcze szybko, co tam słychać w pakiecie. Miejmy nadzieję, że będzie coś ciekawego. Jako że jest impreza, to może jakieś fajerwerki i <laughs> legendarne złote karty się trafią.
Złota, rzadka karta.
O! Pan, który mi tak naprawdę grę wygrał z wersji złotej. W sumie nie będę narzekał. Dobra, mamy złotą rzadką kartę, więc pakiet lepszy niż przeciętny. No dobra, ale jeżeli chodzi o karczemną bójkę w tym tygodniu, to było tyle. Wyszedł trochę taki krótki odcinek, ale dzisiaj za bardzo nie mam czasu, żeby go przedłużyć. Myślę, że jeszcze do tej karczemnej bójki będę wracał, bo nie ukrywam, mi się podoba. Minusem jest to, że nie możemy sobie klasy wybrać, bo nie ukrywam, fajnie by się na niej questy wbijało. W kolejnym odcinku zajrzymy do ostatniego już skrzydła Karazhan. A na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!